Siemaneczko, siemaneczki, ja jestem Smalczyk. W dzisiejszym odcinku zobaczycie, co możecie zrobić, abyście byli lepszym duo w Fortnite i aby to przyniosło jakieś efekty na FNCS-y. Mam nadzieję, że ten odcinek wam pomoże w znalezieniu waszego idealnego duo oraz dzięki temu będziecie zajmowali o wiele wyższe lokaty, więc jeśli doceniacie moją pracę, to proszę zostawcie suba na tym kanale, lajka pod tym filmem oraz napiszcie jakiś komentarz, ja wam odpiszę na niego i zapraszam was już do oglądania. Pyk! A więc dobra, pierwszą rzeczą, którą na pewno musicie zrobić, jeśli chcecie być lepszym duo, to musicie ustalić swoje role. Musicie ustalić, który z was będzie fragerem, czyli będzie szukał po prostu przeciwników oraz jakiegoś refresha, oraz kto z was będzie iglem oraz tarperem, albo jakoś po prostu rozdzielić te role. Ponieważ nie może być tak, że wy we dwóch budujecie na przykład do zona, albo we dwójkę na przykład szukacie fragów. Musicie to podzielić sobie tak, aby wam się grało jak najlepiej i abyście zajmowali jak najlepsze miejsca. Dla przykładu tarper idzie do przodu, buduje on po prostu do zona, co jest logiczne, a wy idąc gdzieś za nim po prostu szukacie jakichś editów, podłogi, ściany, czegokolwiek, gdzie możecie po prostu zlikwidować jakiegoś fraga, ewentualnie skalować temu tarperowi, chodź do mnie, bo mogę mieć łatwego fraga, i wtedy przyjdziecie i razem złapiecie na kimś refresh. Zresztą widzicie mniej więcej, jak to wygląda w grze aktualnie na ekranie. Jest to naprawdę ważne, abyście tą rolę mieli opanowaną w małym paluszku oraz abyście po prostu byli porozdzielani na rolę, a nie grali taką zwykłą samowolkę w gierce. I przejdźmy sobie do drugiego punktu na dziś. Pyk. A więc dobra, skoro sprawę ról mamy za sobą, to powiedzmy sobie, co musicie w ogóle zrobić, aby być lepsi. Odpowiedź jest bardzo logiczna: grać, grać, jeszcze raz grać. Najlepiej będzie, jakbyście grali jakieś customy, na przykład Noble, bądź też Noah Rayleigha, bądź też jakiekolwiek tam inne chcecie, FNCS Scrimsy albo Elite customy, jeśli czujecie się tam dobrzy. Wiadomo, im lepsze customy, im wyższy poziom, tym więcej progresujecie, aczkolwiek grajcie tam, gdzie się czujecie dobrze. Ja osobiście wam polecam otwartą drabinkę Nobli, ponieważ tam według mnie jest najwyższy poziom, jeśli nie macie nigdzie jakiegoś invite'a. Fajnie też jest czasami pograć ze swoim duo zwykłą arenkę, powukejować sobie cokolwiek, abyście po prostu mieli zgranie i widzieli, jak zachowujecie się podczas walk. Takie coś naprawdę przyniesie wam efekty i jeśli dajmy na to dziennie byście grali 5 customów, ok, jest to dużo, aczkolwiek da wam to tak dużo praktisu, że mogę wam zagwarantować, że następny turniej, który zagracie razem, pójdzie wam o wiele lepiej, bo będziecie wiedzieli, co robić oraz jak zachowuje się wasz teammate. Więc to tyle co do punktu numer 2, przejdźmy sobie już do kolejnego. A więc dobra, jeśli zdecydowaliście się na granie jakichś customów, bądź na przykład arenek, czy na przykład creative'a, o którym nie wspomniałem wcześniej, to po prostu zapisujcie błędy, które popełniliście podczas tych gier. Niby banalna sprawa, aczkolwiek z gierki na gierkę po prostu starajcie się poprawiać te błędy, które na przykład wyłapaliście z waszym duo. Czyli na przykład za dużo matsów wastujecie podczas budowania, czy też na przykład za bardzo gracie agresywnie, czy cokolwiek po prostu, co wam nie pasuje, zapisujecie, analizujecie, a potem wprawiacie to do gierki, abyście nie robili tych błędów. Jest to taktyka jednego z prosów, z którym kiedyś personalnie rozmawiałem, więc taka taktyka na pewno wam dużo da. Zresztą o niej mówię wam bardzo często w moich odcinkach, jak być po prostu lepszy, ponieważ uważam, że jest to jedna z kluczowych rzeczy, abyście po prostu sprogresowali z waszym duo i abyście się lepiej zgrali i abyście po prostu zajmowali o wiele wyższe miejsca, więc przejdźmy do kolejnego sposobu numer 4. Pyk. A więc dobra, sposób czwarty mówi nam o tym, że musimy znaleźć sobie naszego spota, bo co z tego, że jesteśmy zgrani, jak na przykład nie mamy lootów, matsów, czy po prostu nasze bronie są fatalne. Ja wam do tego mogę polecić stronę fortnite.gg. Jak sami widzicie, na niej macie tak naprawdę wszystko, całą mapę Fortnite'ową, możecie sobie wybrać, gdzie są skrzynki i tak dalej, ammo boxy, tak naprawdę wszystko I sobie analizujecie miejscówki, na które chcecie po prostu latać. Ja nieraz mówiłem, na co możecie zwracać uwagę. Są to głównie skrzynki, albo boksy, po prostu łup, na przykład Spidermany jak chcecie mieć i po prostu jakaś rotacja, slurp trucki, tego typu rzeczy. Ja teraz nie będę wam nagrywał najlepsze miejscówki, był już taki odcinek odnośnie najlepszych miejscówek na ten sezon, który nagrałem dosyć wcześnie, więc ja was do niego odsyłam i przejdźmy sobie do kolejnego punktu na dziś. Pyk. A i warto wspomnieć, musicie mieć naprawdę bardzo dobrze wymasterowany landing na tą miejscówkę, abyście po prostu zawsze wygrywali off-spawn na niej, więc przejdźmy już do kolejnego punktu. A więc dobra, podpunkt piąty mówi nam o tym, abyśmy nie panikowali podczas late game'a. Jakby wiadomo, gierki mogą być stacked, może być gierka na wagę kwali czy coś, aczkolwiek nie panikujcie wtedy, grajcie tak, jakbyście grali normalnie, ponieważ taka panika wam nic nie da, a jedyne, co może zrobić, to zaszkodzić wam, bądź też waszemu teammate'owi, więc po prostu tego nie róbcie, jeśli chcecie zająć wyższe miejsca. Czujcie się pewnie podczas turniejów oraz nigdy nie grajcie, jakbyście mieli jakąkolwiek presję, po prostu grajcie swoje, a czy wyjdzie, czy nie, to zobaczycie w praniu. Jest to najlepsza taktyka, którą wam mogę zalecić na turnieje i w głowie miejcie nastawienie, że przeciwnicy są gorsi, a na pewno bardzo dobrze wam to poskutkuje i zobaczycie to po wynikach w waszych turniejach. W ogóle sorry, oko mnie swędziało, jest jak jest. Jak już była panika w late game'ie, to też komunikacja w late game'ie. Jakby komunikujcie się, to jest podstawowa rzecz, dzięki której możecie tak naprawdę wiedzieć, co robi wasz ziomek, czy chilluje on, czy walczy z kimś, czy co on robi. Ja mam na przykład z tym problem, że zawsze mówię mało info, na przykład jak tarpuję, czy idę layer w górę, czy w dół, czy idę na przykład na bok, czy używam launchpada, czy kogoś widzę, aczkolwiek staram się nad tym pracować i każdemu z was polecam to samo, czy to w przypadku bycia fragerem, czy też iglem, czy też po prostu tarperem, aby wasz teammate nie miał problemów na przykład ze zlokalizowaniem was i wiedział, gdzie ma iść, niż zamiast na przykład szukać fragów, musiał on się zastanawiać, jak po prostu ma do was dojść. Jest to bardzo mądra rada i na pewno jest przyszłościowa, więc pamiętajcie o tym. Kolejna rada, której wcale nie było w innym moim odcinku, no to nie splitujcie się po jednym nieudanym turnieju. Dajcie sobie trochę więcej czasu, zagrajcie sobie jakieś customy, cokolwiek, ponieważ tak naprawdę wiadomo, że na pierwszym turnieju nie możecie zagrać jakoś mega, mega wybitnie, a jak zagracie, to po prostu dobrze to świadczy o waszym skillu, ponieważ logicznym jest to, że skoro nie graliście razem ze sobą wcześniej, no to nie macie tej chemii, nie wiecie, jak to gra, stąd też wasza gra może być chaotyczna, niepoukładana i może być w niej totalny rozpierdziel, dlatego po jednym nieudanym turnieju się nie splitujcie, a pograjcie ze sobą trochę dłużej i na przykład po dłuższym czasie stwierdźcie, czy opłaca się wam grać razem wspólnie dalej, czy też nie. To taka rada od wujka Smalczyka i przejdźmy sobie do kolejnej rady na dziś. Pyk. A więc dobra, przedostatnia moja rada to jest analizowanie gier, błędów, które popełniliście w grze. Jest to naprawdę ważne, że po jakimś turnieju, nieudanym customach, czymkolwiek, siądziecie sobie do powtórki waszej i zobaczycie, co zrobiliście źle, co mogliście poprawić, wyciągniecie błędy, o których wcześniej mówiłem, zapiszecie je sobie i będziecie starali się pracować nad tym. Jest to bardzo ważne, abyście po prostu z waszym teammate'em też poza graniem jeszcze dużo się komunikowali i po prostu abyście wspólnie ustalali to, co na przykład idzie wam nie tak i co ewentualnie możecie zaradzić, aby było lepiej. Wydaje mi się, że to był najprostszy i najłatwiejszy sposób, jak wam mogłem przekazać tą wiedzę. Myślę, że każdy to zrozumiał i przejdźmy sobie do przedostatniego punktu na dziś. A więc dobra, przedostatni punkt mówi nam o tym, abyśmy tak naprawdę też spraktysowali solo, bo duo duo Bo jakby duo jest trybem duo, aczkolwiek wiadomo, że skill solo też nam się przyda nieraz, kiedy musimy zrobić clutcha, kiedy w late game musimy na przykład być jako fragger i szukać fraga, kogoś zboksować, czy też po prostu zrobić jakieś inne rzeczy, które po prostu wymagają skilla indywidualnego, a na przykład nie samego zgrania. Dlatego nie zapominajcie o tym, że nawet jeśli nie gracie z waszym teammateem czegokolwiek, to pograjcie sobie czasami jakąś solo arenkę, solo cash cupa, pokręćcie się na creative, popróbujcie rzeczy, których razem nie robiliście, a na pewno wam to wyjdzie w praniu i wyjdziecie na tym korzystnie. I dobra, ostatnim moim punktem na dziś, abyście sprogresowali jako duo i abyście mogli zajmować wyższe miejsce, jest to practice creative'a. Jako tarper możecie iść sobie na przykład na free building, free buildingować, abyście mogli szybciej budować, edytować i tak dalej, czy też po prostu pójść sobie na jakieś mapy, które są stricte przystosowane na przykład do tunnelingu. Jako fragger możecie iść na mapę od Piece Controla, którą pokazywałem wcześniej, bądź też możecie iść nawet razem na aim mapę, czy cokolwiek tego typu, po prostu abyście też mogli polegać, tak jak mówiłem wcześniej, na waszym indywidualnym skillu, a nie tylko na tym, że jesteście zgrani. To będzie tyle na dziś, mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał, starałem się tej rady wam mówić jak najszybciej tylko mogłem. Koniecznie wpadajcie na Twitcha, tam częściej są live'y, napiszcie po sobie coś w komentarzu i trzymajcie się do następnych, na razie, elu, bum!